Nokia E7-00 Communicator, Quick Office, otwieranie dokumentu z rozszerzeniem DOC. Naciśnij klawisz menu, kliknij Biuro, a następnie dotknij Quick Office. Kliknij Przeglądaj pliki. Aby wybrać miejsce, gdzie znajduje się plik, kliknij Pamięć telefonu C albo Pamięć masowa E. W naszym przykładzie wybieramy Pamięć masowa E. Kliknij katalog Others. W naszym przypadku tam zlokalizowany jest plik doc. Znajdź odpowiedni plik i dotknij go. W naszym przypadku prognoza sprzedaży 2011. Aby wyszukać słowo w tekście, naciśnij klawisz Opcje. Dotknij pola Znajdź i zamień, następnie kliknij Znajdź. Dotknij pola tekstowego, za pomocą edytora tekstowego wpisz szukane słowo, w naszym przypadku sprzedaż, i potwierdź, dotykając przycisk akceptacji. Kliknij OK. Wciśnij klawisz Znajdź, aby odnaleźć szukane słowo. Słowo zostało odnalezione. Naciśnij klawisz Następny, przeczytaj wyświetlony komunikat i kliknij Tak. Wyszukiwarka odnalazła powtórne słowo w innym miejscu dokumentu, w naszym przykładzie w tytule. Aby powrócić do trybu przeglądania dokumentu, dotknij ekran. Aby zakończyć działanie aplikacji, naciśnij klawisz Zamknij. Aby powrócić do ekranu startowego, naciśnij klawisz Menu.